Cześć siemanko, ja jestem Tezik i witam was w odcinku na moim kanale. Yy, nietypowy taki odcinek, lecz chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na moją grupę na Facebooku, która dotyczy głównie C S G O. Nawet jeśli nie grasz w C S G O, możesz wbić do grupy. Ciebie to nic w sumie nie kosztuje, a mnie bardziej motywuje do rozkręcania grupy i ogólnie bym się ucieszył. No i głównie mamy dziewiętnaście graczy, członków. Tutaj dodałem jakieś tutaj, na przykład Karolina, też administratorka, wystawia takiego kałaszka na dwieście czterdzieści złotych. Ja tu głównie robię dzisiaj konkurs na taką M cztery A cztery kosmiczna pustka za pięćdziesiąt złotych. Jeśli dużo osób wejdzie do nas na grupę, no to jeszcze tego uspa za trzydzieści coś tam złotych dodamy. To trzeba, żeby wygrać właśnie te skiny. No właśnie, to jest pytanie. Trzeba wejść na naszą grupę i napisać chcę wygrać, czy tam na przykład pozdrawiam, czy tam byle co możecie napisać i będę brał z komentarzy. Będę brał z komentarzy. Tylko z komentarzy na grupie, na tej grupie, tylko z komentarzy. Także bardzo was zapraszam. Będzie link do grupy w opisie filmu. Także proszę, rozwincie ten opis i będzie w komentarzach. I możecie też parę osób dodać mi na grupę, bym się ucieszył. A wiecie, więcej, tym więcej osób, no to tym lepiej, nie? Także no. Jeszcze mogę tutaj wam pokazać mniej więcej, jak wygląda. To jest regulamin. Całe tu takie tam dyskusje, pokoje. Pokoje to jeszcze nie mamy. Członkowie, na tutaj admin, tu Karolina. Wydarzenia, multimedia. Tutaj zdjęcia ogólnie i w ogóle. Proszę was, wbijajcie, zaproście mi tutaj ludzi, nie wiecie jak. Ja wam pokażę. Wbijacie sobie takich znajomych. Nawet kogo nie znacie, możecie dodać. Każda osoba się liczy. Tu wam pokazuję, ile zaprosiliście już znajomych. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. No tak sobie lecicie, nie? I tak tam wam nic nie szkodzi. Ja będę bardziej patrzył też na zaproszenia. O. Do czterdziestu dwóch znajomych. Wysyła się. Zaraz tutaj pokażę się. Pokażę się tutaj. Zaraz, że zaprosiłem czterdzieści dwie osoby.
Czekamy. Wbił ktoś? O, wbił, jedna osoba wbiła. Jedna osoba na razie wbiła. No ogólnie grupa się co jakiś czas będzie rozwijała. Mam taką nadzieję. Bierzcie udział, nie piszcie w komentarzach, że biorę udział, bo to nie, nic wam nie da, musicie być w grupie. I tutaj napisać biorę udział i wtedy możecie coś wygrać. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się.